Hejo, w dzisiejszym materiale z Tarkova, a raczej poradnik z Tarkova, pokażę Wam, jak wykonać zadanie Scout. Do tego zadania będziemy potrzebowali Factory Emergency Key, aby zaliczyć wszystkie te wyjścia. Mamy tak, musimy pierwsze wyjście z faktorki, później kolejno drugie, później trzecie, na końcu czwarte, zlokalizować wszystkie wyjścia i opuścić faktorkę przeżywając. Dobrze, akurat tutaj nas, że tak powiem, wrzuciło. Ja już Wam za chwilę pokażę, gdzie się aktualnie znajdujemy. To jest taki podstawowy spawn. I tak, jesteśmy zaraz pod tutaj, pod ofisami. Aktualnie tu znajdujemy się pod ofisami. Oczywiście mapkę będziecie mieli wszystkie miejsca zaznaczone na tej mapce, które Wam pokażę. Jesteśmy pod ofisami, dokładnie ofisy są tutaj. I tak, wrócimy z tego miejsca, aby pokazać Wam wyjścia. A więc tak, jeżeli zrespicie się na bramie numer 1, czyli gate 1, to już tak, mamy tak. Przez te wszystkie musimy po prostu wyjść. Wyjścia, aby nam zaliczyło. To tak. I to jest bodajże na jednym rajdzie, z tego dobrze co pamiętam. Więc jeżeli znajdujemy się przy gate 1, mamy pierwsze szybkie wyjście do zaznaczenia. Biegniemy sobie tak, tutaj i tutaj bardzo widoczny spot to jest właśnie ten namiot medyczny. To są oczywiście luty. W tym miejscu, jak pamiętam, karta fioletowa może się zrespić. I tutaj Wam jeszcze pokażę i w tym miejscu też karta może się na laby fioletowa zrespić. Więc warto sobie tutaj to sprawdzić. Idziemy tutaj do końca. Tu mamy otwarte drzwi zawsze. Tu sobie sprawdzamy, czy nikt się nam nie kryje, aby nas załatwić. No i w tym miejscu są drzwi. I te drzwi otwieramy za pomocą klucza Factory Emergency Key. Dobrze. I tak, otwieramy sobie ten klucz, tym kluczem drzwi. Jeżeli już je otworzymy, wchodzimy tu i tu już nam powinno zaliczyć pierwszy cel. Następnie od tego miejsca wychodzimy i najbliższym takim wyjściem mamy gate bodajże 0, ale tutaj już Wam pokazuję. Wracamy się do gate'a jedynki. Biegniemy sobie tędy.
Tu mamy gate 0. Idziemy tutaj. Tu też jest mniej więcej spawn za tymi beczkami, więc spodziewajmy się tutaj kogoś. Oczywiście tutaj też się respimy. I żeby tutaj nam zaliczyło, wystarczy podejść do drzwi, albo tak jak wcześniej otwieramy sobie te drzwi i wchodzimy dosłownie kawałek, aby nam zaliczyło kolejne wyjście. Dobrze. I z gate'a 0 biegniemy sobie mniej więcej tak jak ja, bo tutaj też mamy, że tak powiem, najbliżej do przedostatniego wyjścia. Możemy sobie oczywiście przejść tutaj przez, że tak powiem, przez ofisy, przez to pomieszczenie ofisów. Zejdziemy sobie piętro niżej, będzie troszeczkę nam łatwiej. Jest to szybsza droga, tylko musimy tutaj się spodziewać tagili, skawów i oczywiście graczy. Biegniemy tutaj, przebiegamy i tutaj mamy bramę numer 3, czyli kolejne wyjście. Otwieramy. Tutaj sobie sprawdzamy, najlepiej szybko tak o zrobić, bądź na przykład Alt, przytrzymać Alt, tak, nie, sekundkę, przytrzymać Alt i E, bądź Alt i Q. Wtedy robimy taki szybki wychył. Możemy sobie tak sprawdzić, bądź zrobić coś takiego, że przytrzymywamy rozglądanie, czyli kółko myszy przytrzymujemy na lewo, ustawić się i szybciutko sobie wbiec, zobaczyć, czy ktoś jest, ktoś będzie strzelał, a my zdążymy uniknąć trochę przed tymi strzałami, czyli mniej więcej tak. I mamy. Tutaj sobie oczywiście sprawdzamy, aby uniknąć strzałów. Ta brama jest zawsze otwarta, więc tu nie potrzebujemy klucza. Wchodzimy gdzieś mniej więcej tutaj i zalicza nam kolejne wyjście. Czyli stąd, jak już jesteśmy przy bramie 3, wychodzimy sobie, tu mamy bramę 3 i od bramy 3 idziemy tutaj do kolejnego miejsca, gdzie mamy ostatnie wyjście. Aktualnie tędy nie polecam iść, bo tutaj jeżeli ktoś siedzi tam na samym końcu i będzie na nas czekał, to mniej więcej w tym miejscu albo gdzieś tam za rogiem może tak właśnie siedzieć wychylony bądź z tej strony i dostaniemy po prostu w czapę i nas nie będzie. Także ja sobie pobiegnę tędy, ale aktualnie nie polecam na rajdach tędy w ogóle biec. Dobrze. I jesteśmy tutaj już przy tym wyjściu. Tylko pokażę wam jeszcze jeden taki fajny myczek, bo jeżeli tutaj się zrespimy na rajdzie, to jest mniej więcej taka lokalizacja. Zrespimy się tutaj, no to tutaj już musimy uważać przy samym wyjściu. Najlepiej sobie sprawdzić, czy tutaj nikogo nie ma. Zazwyczaj respawn jest za tymi beczkami, w sensie skrzynkami tutaj. I tutaj na lewo, dokładnie tutaj w tym miejscu, bądź po środku tego tunelu jest respawn graczy.
Więc tak, jeżeli tam się więc po prostu trzeba na to uważać, na kampiących ludzi, bo tutaj jest szybki młyn i szybko można zginąć. Więc tak, jeżeli zrespimy się w tamtym miejscu, albo poszliście tak jak ja tutaj szedłem, chodzimy sobie tutaj na dół i to mamy kolejne drzwi. Do nich wystarczy podejść, aby nam zaliczyło. Nie musimy tego otwierać, wystarczy podejść, chyba że są to ostatnie drzwi. No to tutaj otwieramy właśnie tym Factory Emergency Kit i tutaj. I to jest nasze wyjście Cellars. Czyli mieliśmy tak, brama 3, brama 0 i medyczny namiot. Także to jest wszystko. Ten klucz na początku jest bardzo drogi, bo to zmienili. Aktualnie on chodził około 50 tysięcy, ale teraz jego cena się cały czas zmienia, bo już jest dawno już końcówka wipe'a, kiedy to nagrywam, więc cena się zmienia, że tak powiem. Także dzięki. Jeżeli ten poradnik był pomocny, zostawcie łapkę w górę oraz komentarz i widzimy się w kolejnym poradniku. Trzymajcie się, hej hej.
Lost. I will fight against the clock. Time's a limited gift from God. One day I will be victorious. One day I will be victorious. Yeah, I'm a student of the game. I study every single frame. I don't just listen, man, I change.